Księga Wyjścia, Rozdział trzydziesty trzeci. Potem Pan mówił do Mojżesza: Idź, wyrusz stąd ty i lud, który wyprowadziłeś z ziemi Egiptu, do ziemi, którą przysięgałem Abrahamowi, Izaakowi i Jakubowi, mówiąc: dam ją twemu potomstwu. Poślę przed tobą anioła i wyrzucę Kananejczyka, Amorytę, Chetytę, Perzytę, Chiwitę i Jebusytę, do ziemi opływającej mlekiem i miodem. Lecz sam nie pójdę z tobą, bo jesteś ludem twardego karku, bym cię w drodze nie wytracił. Gdy lud usłyszał te złe wieści, zasmucił się i nikt nie włożył na siebie swoich ozdób. Pan bowiem powiedział do Mojżesza: Powiedz synom Izraela, jesteście ludem twardego karku. Przyjdę niespodziewanie pośród ciebie i wytracę cię. Teraz więc zdejmij z siebie swoje ozdoby, abym wiedział, co mam ci uczynić. I synowie Izraela zdjęli swoje ozdoby przy górze Horeb. A Mojżesz wziął namiot i rozbił go poza obozem, z dala od obozu, i nazwał go namiotem zgromadzenia. Każdy, kto chciał się poradzić Pana, wchodził do namiotu zgromadzenia, który był poza obozem. A gdy Mojżesz wychodził do namiotu, cały lud powstał i każdy stał u wejścia do swego namiotu i patrzył na Mojżesza, aż wyszedł do namiotu. A gdy Mojżesz wchodził do namiotu, słup obłoku zstępował i stawał u wejścia do namiotu. I Pan rozmawiał z Mojżeszem. A cały lud widział słup obłoku stojący u wejścia do namiotu. Wtedy cały lud powstawał i oddawał pokłon, każdy u wejścia do swego namiotu. I Pan rozmawiał z Mojżeszem twarzą w twarz, jak człowiek rozmawia ze swoim przyjacielem. Potem Mojżesz wracał do obozu, a jego sługa Jozue, syn Nuna, młodzieniec, nie opuszczał namiotu. I Mojżesz powiedział do Pana: Oto mówisz mi, prowadź ten lud, a nie oznajmiłeś mi, kogo poślesz ze mną. Ponadto powiedziałeś: znam cię po imieniu, znalazłeś też łaskę w moich oczach. Teraz więc, jeśli znalazłem łaskę w twoich oczach, ukaż mi proszę twoją drogę, żebym cię poznał i żebym znalazł łaskę w twoich oczach. Zważ także, że ten naród jest twoim ludem.
I Pan powiedział: Moje oblicze pójdzie przed tobą i dam ci odpoczynek. Mojżesz powiedział do niego: Jeśli twoje oblicze nie pójdzie z nami, nie wyprowadzaj nas stąd. Po czym bowiem będzie można poznać, że ja i twój lud znaleźliśmy łaskę w twoich oczach? Czy nie po tym, że pójdziesz z nami? W ten sposób ja i twój lud będziemy wyróżnieni spośród wszystkich ludów, które są na ziemi. I Pan powiedział do Mojżesza: Uczynię także to, o czym mówiłeś, bo znalazłeś łaskę w moich oczach i znam cię po imieniu. Mojżesz powiedział też: Ukaż mi proszę twoją chwałę. A on odpowiedział: Sprawię, że cała moja dobroć przejdzie przez twoją twarz i wypowiem imię Pana przed tobą. Zmiłuję się, nad kim się zmiłuję, i zlituję się, nad kim się zlituję. I dodał: Nie będziesz mógł widzieć mego oblicza, bo nie może człowiek ujrzeć mnie i pozostać przy życiu. Pan mówił dalej: Oto miejsce przy mnie, staniesz na skale. A gdy będzie przechodzić moja chwała, postawię cię w rozpadlinie skalnej i zakryję cię swoją dłonią, aż przejdę. Potem odejmę dłoń i ujrzysz mnie od tyłu, ale moje oblicze nie będzie widziane.